Kasia, doradź, jak przełamać strach przed nagrywaniem siebie. Uświadom sobie kilka rzeczy. Po pierwsze, dlaczego chcesz prowadzić media społecznościowe i dlaczego chcesz się pokazywać? No chcę mieć więcej obserwujących i chcę zarabiać więcej. Jeśli faktycznie bardzo Ci zależy na osiągnięciu tych celów, jeśli jesteś gotowa sporo poświęcić, to już osiągasz połowę sukcesu, bo masz motywację. Teraz musisz sobie uświadomić kolejnych kilka rzeczy. Jakich rzeczy? Musisz wiedzieć, że każdy kiedyś się bał nagrywać rolki. Każdy kiedyś zaczynał. Ba, czasami boi się za każdym razem. Nie każdy robi to z przyjemnością. Nie każdy wygląda jak milion dolarów, ale robi to. To budujące. Potraktuj swoich obserwujących jak znajomych. Czy jak rozmawiasz na żywo z koleżanką, kolegą czy klientem, wstydzisz się? Boisz się, że powie, że wyglądasz okropnie albo że źle składasz zdania? No nie myślę o tym. Więc i tu nie myśl, tylko mów do tych ludzi. Doradzaj swoim klientom, proponuj im, rozwiązuj ich problemy i nie skupiaj się na sobie. Ale strachu przed krytyką ciężko się pozbyć. Bój się i rób. Pomyśl sobie, co najgorszego może się wydarzyć, jeśli opublikujesz swoją pierwszą rolkę i pojawi się pod nią negatywny komentarz. Czy świat się skończy? Czy twoi wszyscy obserwujący nagle odejdą? Czy twój profil przestanie istnieć? Czy twoja firma upadnie od jednego negatywnego komentarza? No pewnie nie. Właśnie. Są różni ludzie. Jedni Cię pokochają, inni odejdą, a jeszcze inni będą hejtować. Taki jest świat social mediów. Trzeba się po prostu z tym pogodzić. Komentarz hejterski możesz usunąć albo ukryć. Osobę hejtującą z automatu blokujesz. Twój profil to Twój internetowy dom. Ty jesteś tu gospodarzem. I to Ty decydujesz, z kim chcesz rozmawiać. A rozmawiać będziesz z ludźmi, którzy zechcą Ciebie słuchać. I tyle. Tego mi trzeba było. Dziś nagram swoją pierwszą rolkę. Poczułam moc. Powodzenia. A Ty? Jaki masz problem w prowadzeniu mediów społecznościowych? Potrzebujesz pomysłu na rolki, na posty? Masz jakieś bolączki albo pytania? Odezwij się w komentarzu, a kolejną rolkę nagram z podpowiedziami dla Ciebie. Jeśli nie chcesz się publicznie ujawniać, zapraszam Cię na indywidualne konsultacje. Serdecznie zapraszam. Kasia Figura, Figura Media. Mua!